Czy kiedykolwiek byłeś tak upokorzony, że chciałeś po prostu zniknąć z powierzchni ziemi? To właśnie mi się przydarzyło podczas kolacji u teściowej. Została wyrzucona z domu jak jakiś nieproszony gość przy wszystkich członkach rodziny. Ale to, co wydarzyło się później, całkowicie odwróciło sytuację. Wróciłam z dokumentami, które nie tylko udowodniły moją wartość, ale całkowicie zmieniły życie mojej teściowej. Ta historia dotyczy zemsty, sprawiedliwości, a może czegoś znacznie głębszego. Zostańcie ze mną, bo to, co za chwilę usłyszycie, was zszokuje. Jeśli kiedykolwiek czuliście się niedocenieni przez rodzinę partnera, to wideo jest dla was. Zanim przejdziemy dalej, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, bo historie, które tutaj dzielę, są prawdziwe i zawsze mają nieoczekiwany zwrot akcji. Wszystko zaczęło się w zwykły piątkowy wieczór. Moja teściowa, pani Helena, zorganizowała elegancką kolację rodzinną w swoim domu. Od momentu, gdy poznałam mojego męża Marka, zawsze czułam, że jego matka mnie nie akceptuje. Nie byłam wystarczająco dobra dla jej syna, przynajmniej tak mi się wydawało po jej chłodnych spojrzeniach i uszczypliwych komentarzach. Tego wieczoru postanowiłam być miła, uprzejma i pokazać, że jestem godna ich rodziny. Przygotowałam nawet domowe ciasto, które wszyscy uwielbiają. Kiedy przybyliśmy, atmosfera była napięta. Pani Helena przywitała wszystkich ciepło, ale kiedy przyszła moja kolej, ledwo skinęła głową. Usiedliśmy przy stole, a ja starałam się włączyć do rozmowy. Jednak każde moje słowo było ignorowane lub przerywane. Mój mąż wydawał się nie zauważać, jak jego matka mnie traktuje, albo po prostu nie chciał interweniować. W pewnym momencie pani Helena zaczęła chwalić byłą dziewczynę Marka, mówiąc, jak była wykształcona, elegancka i z dobrej rodziny. Czułam, jak moja twarz płonie ze wstydu. To było celowe, bezpośrednie porównanie, które miało mnie upokorzyć przy wszystkich. Próbowałam zachować spokój, ale wiedziałam, że to dopiero początek długiego i bolesnego wieczoru. Kolacja trwała dalej, a ja czułam się coraz bardziej nieswojo. Każda pochwała skierowana do innych członków rodziny była jak cios w moje serce. Byłam tam fizycznie, ale emocjonalnie byłam całkowicie nieobecna w ich świecie. W pewnym momencie próbowałam pomóc w kuchni, ale pani Helena ostro powiedziała, żebym się nie wtrącała, bo wszystko mam pod kontrolą bez mojej pomocy. Jej słowa były lodowate, a ton głosu nie pozostawiał wątpliwości co do jej intencji. Wróciłam do stołu ze łzami w oczach, ale postanowiłam je powstrzymać. Nie chciałam dać jej satysfakcji zobaczenia mnie załamanej. Jednak wszystko zmieniło się, gdy podczas deseru pani Helena podniosła kieliszek i wygłosiła toast. Powiedziała, że jest wdzięczna za swoją rodzinę, za ludzi, którzy naprawdę się liczą i którzy przyszli z dobrych domów.
Spojrzała na mnie znacząco i dodała, że niektórzy ludzie nigdy nie zrozumieją, co znaczy prawdziwa klasa i wartości rodzinne. Cała sala ucichła. To było za wiele. Nie mogłam już dłużej siedzieć i udawać, że wszystko jest w porządku. Wstałam z krzesła, a mój mąż w końcu zdał sobie sprawę z powagi sytuacji. Ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, jego matka powiedziała głośno, że jeśli mi się nie podoba, mogę opuścić jej dom. To był moment, w którym moje życie się zmieniło. Wyszłam z tego domu z godnością, jaką tylko mogłam w sobie znaleźć. Łzy płynęły po moich policzkach, ale szłam z podniesioną głową. Mój mąż pobiegł za mną, próbując mnie zatrzymać, ale byłam zbyt zraniona, żeby w tej chwili z nim rozmawiać. Pojechałam do domu moich rodziców, gdzie wreszcie mogłam się załamać i wypłakać. Rodzice mnie wysłuchali, a potem moja matka powiedziała coś, co zmieniło całą perspektywę. Zapytała, czy teściowa wie o moim prawdziwym pochodzeniu i zawodzie. Prawda była taka, że nigdy nie mówiłam rodzinie Marka zbyt wiele o mojej przeszłości. Jestem prawniczką specjalizującą się w prawie spadkowym, a moja rodzina, choć skromna na co dzień, ma znaczące korzenie historyczne. Mój dziadek był znanym filantropem, który pozostawił po sobie fundację i znaczny majątek. Jednak zawsze żyliśmy skromnie, ceniąc sobie pracę i pokoru ponad ostentację. Tej nocy postanowiłam, że czas pokazać mojej teściowej, kto naprawdę jestem. Nie z chęci zemsty, ale po to, by bronić swojej godności. Następnego dnia poszłam do mojego biura i zebrałam kilka kluczowych dokumentów. Były tam akty własności, dokumenty fundacji rodzinnej, a także pewne informacje prawne dotyczące majątku rodziny Marka, o których oni sami nie wiedzieli. Tydzień później pani Helena zorganizowała kolejne spotkanie rodzinne. Tym razem to ja poprosiłam mojego męża, żebyśmy tam poszli. Był zaskoczony moją prośbą, ale zgodził się. Kiedy przybyliśmy, teściowa znów powitała mnie chłodno, ale tym razem byłam przygotowana. W pewnym momencie, gdy wszyscy siedzieli w salonie, poprosiłam o chwilę uwagi. Atmosfera zgęstniała, a pani Helena wyglądała na zirytowaną moją śmiałością. Spokojnie otworzyłam moją teczkę i wyciągnęłam dokumenty. Zaczęłam od przedstawienia mojego prawdziwego zawodu i osiągnięć, które starannie ukrywałam, nie chcąc się chwalić. Opowiedziałam o mojej rodzinie, o fundacji, którą zarządzam i która wspiera setki potrzebujących rodzin. Pokazałam dokumenty potwierdzające to wszystko. Twarz teściowej zmieniła kolor. Ale to nie było wszystko. Podczas moich badań odkryłam, że dom, w którym mieszka pani Helena i który uważa za swoją własność, w rzeczywistości należy do trustu rodzinnego, którego beneficjentem jest mój mąż. Z powodu pewnych zaniedbań prawnych sytuacja wymagała natychmiastowej interwencji prawnej, którą mogłam zapewnić. Bez mojej pomocy rodzina mogła stracić tę nieruchomość. Cisza w pokoju była ogłuszająca. Pani Helena, która zawsze traktowała mnie jak kogoś gorszego, nagle zdała sobie sprawę, że to ja trzymam klucze do ich finansowej przyszłości. Nie szantażowałam ich, po prostu przedstawiłam fakty.
Po tym odkryciu wszystko się zmieniło. Pani Helena, która była tak pewna siebie i pełna wyższości, nagle stała się cichsza i zamyślona. Mój mąż był wstrząśnięty tym, czego się dowiedział nie tylko o mojej rodzinie, ale także o sytuacji prawnej jego własnej. Tego wieczoru zamiast upokorzeń odbyła się prawdziwa, szczera rozmowa. Wyjaśniłam całej rodzinie, że nigdy nie chciałam się chwalić ani wywyższać nad innych. Wyszłam za mąż dla miłości, nie dla pieniędzy czy statusu. Jednak zasługuję na szacunek tak jak każdy inny członek tej rodziny. Pani Helena w końcu się odezwała. Przeprosiła. Nie były to łatwe przeprosiny. Widziałam, jak trudno jej było przyznać się do błędu. Ale były szczere. Powiedziała, że zawsze bała się, że ktoś skrzywdzi jej syna i przez to była nadopiekuńcza i okrutna wobec mnie. Zaproponowałam, że pomogę rozwiązać prawne problemy rodziny, ale pod jednym warunkiem, że będę traktowana z szacunkiem i akceptacją. Wszyscy się zgodzili. Od tamtego dnia moja relacja z teściową powoli się poprawiała. Nie staliśmy się od razu najlepszymi przyjaciółmi, ale nauczyliśmy się wzajemnego szacunku. Ta historia nauczyła mnie ważnej lekcji. Nigdy nie pozwól nikomu definiować twojej wartości, a prawda zawsze wyjdzie na jaw w odpowiednim czasie. I to jest koniec tej niesamowitej historii. Czasami w życiu spotykamy ludzi, którzy nas nie doceniają, którzy próbują nas upokorzyć lub sprawić, żebyśmy czuli się mali. Ale prawda jest taka, że nasza wartość nie zależy od opinii innych. Moja teściowa nauczyła się tej lekcji w trudny sposób, ale ostatecznie otworzyło to drzwi do lepszej relacji między nami. Jeśli ta historia was poruszyła, dajcie znać w komentarzach. Czy wy też mieliście trudne doświadczenia z rodziną partnera? Jak sobie z tym poradziliście? Chcę usłyszeć wasze historie. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli podobało wam się to wideo. Jeśli oglądacie pierwszy raz, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych prawdziwych historii, które zmienią waszą perspektywę. Pamiętajcie zawsze, stójcie po stronie prawdy i nigdy nie pozwalajcie nikomu gasić waszego światła. Do zobaczenia w następnym wideo.